6 sierpnia przy ulicy Królowej Jadwigi otwarty został plac wodny. W końcu legionowianie nie muszą wyjeżdżać do Warszawy, bo mają swój własny park fontann.
I mówiłem, że nie będzie.
Oczywiście nie jest tak wielkiej skali, jak to jest w Warszawie, ale myślę, że 22 metry na 8 już jest wystarczająco do tego, żeby się pobawić. W związku z tym myślę, że pomysł fajny, bo w Legionowie czegoś takiego nie ma. Wieczorami jest podświetlane, a więc można sobie wieczorem przyjść. No i nie ukrywajmy, fantastyczna zabawa dla dzieci.
Po oficjalnym rozpoczęciu puszczona została woda i zaczął się prawdziwy szał. Dzieci biegały po placu, wbiegały w wodę i po chwili każde było przemoczone do suchej nitki, ale i szczęśliwe. Niestety akurat tego dnia pogoda nie dopisała i nawet ci, którzy nie korzystali z placu, zostali skazani na zmoknięcie.
Jestem bardzo miło zaskoczony, że mimo tak fatalnej pogody, pada deszcz, nie jest najcieplej, a wczoraj była cudowna pogoda, przyszło tak wielu mieszkańców Legionowa w bardzo różnym wieku. W mojej ocenie świadczy to o tym, że ta inwestycja jest bardzo potrzebna, bardzo akceptowana i że się będzie podobać.
Ta woda nie jest podgrzewana, natomiast nie jest zimna. Dlaczego? Dlatego, że ta woda wchodzi w obiegu zamkniętym i w momencie, kiedy pewna ilość wody wyparuje albo wyniosą ją na nóżkach czy ciele dzieci, to ona jest dopuszczana jako zimna, ale jednocześnie pod spodem tych płyt tam jest taka niecka żelbetowa, ona się naturalnie grzeje. Także ona nie jest zimna. Dlatego oni tak śmiało sobie tutaj poczynają, czy nie jest im zimno.
Plac ma być nie tylko miejscem do zabawy w wodzie dla dzieci, ale i do wspólnych spotkań wszystkich mieszkańców. W planach jest organizowanie pikników rodzinnych, wspólnego czytania książek na świeżym powietrzu i wielu innych atrakcji.